Mobilne suszarnie MEPU do dziś znalazły już wielu użytkowników na terenie Polski. Na wystawie Polagra Premiery kolejny raz będzie obecne polskie przedstawicielstwo producenta z Finlandii. Na stoisku numer trzydzieści dziewięć w pawilonie czwartym można będzie nie tylko porozmawiać o suszarniach, ale także kompleksowych rozwiązaniach. Międzynarodowe Targi Rolnicze Polagra Premiery już dwudziestego pierwszego do dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące szesnastego roku w Poznaniu. Międzynarodowe Targi Poznańskie potwierdziły, że ekspozycja targów zajmie ponad pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych powierzchni. Tylko co dwa lata odbywa się to wydarzenie. Stolica Wielkopolski stanie się mekką technologicznych nowinek prezentowanych przed rozpoczęciem prac polowych z uwagi na swój termin. Jak zapewnia dyrektor projektu Jakub Patelka, podczas targów Polagra Premiery odbędzie się pokaz kilkuset nowości. Wystawcy zaprezentują innowacyjne i zarazem najbardziej wyczekiwane rozwiązania na nowy sezon. Znaczna część asortymentu swoją premierę będzie mieć właśnie w Poznaniu. Zwiedzający jako pierwsi w Polsce zobaczą produkty, których nie było do tej pory w sprzedaży na rynku krajowym.